Witam serdecznie. Ostatnio mój znajomy znalazł na śmietniku piękną ramę i dzwoni, że znalazł dziewiętnastowieczną ramę. No i tak sobie mówię, kurczę, ale mu się poszczęściło. Fajnie. W pierwszym momencie chciał ją odsprzedać, ale później się rozmyślił, bo mówi, że jest taka piękna, że se zostawi. No i dobra. No i dzisiaj sobie poszłam po chlebek. No i chyba to był ten sam śmietnik. Ktoś chyba pozbywa się bardzo starych rzeczy. Znalazłam też ramy. Jedna jest w trzech częściach i jednej kawałek, ale to nie szkodzi, bo przecież te ramy i tak są bardzo długie i nie ma co z nimi zrobić, więc ja je przetnę na mniejsze ramki. Będzie piękna, mała ramka. No i co tu może wyjść? czterdzieści, ta ma gdzieś z metr pięćdziesiąt, ta ma z metr, to jest dwa i pół metra. No to można by zrobić co najmniej czterdziestki, pięćdziesiątki. Takie fajne ramki. To nie wiem od czego jest, wygląda jak od poręczy coś, ale stwierdziłam, że też może się przydać jako fajny stojak na jakąś lampkę, więc zgarnęłam. Tutaj leży banjo, rozwalone, ktoś nie poszanował, ale właściwie to jest kompletne, bo jest i góra, i dół, także jest do zrobienia. A jak nie, no to z tej, z tego korpusu to można zrobić ciekawą lampkę znowu, albo półeczkę. Natomiast z dolnej podstawy można zrobić podstawę do lampy, bo jest bardzo ładna, wyłożona masą perłową i może być coś z tego ciekawego. No ale najpierw będziemy ratować. Zobaczymy, czy się uda. Ta czarna rama to jest rama owalna. Ona musi być bardzo stara. Takie ramy robili w dziewiętnastym wieku i na początku dwudziestego. I bardzo możliwe, że to może być gdzieś od połowy dziewiętnastego wieku do pierwszej wojny światowej dwudziestego wieku. Gięte drewno, pięknie wyprofilowane, także no ciekawe, ciekawa rzecz. I apaszka taka jedwabna w pawie oczka. A to są zdobycze wczorajsze. Wczoraj był Mikołaj i patrzcie, co znalazłam. Komuś się urwała górka tutaj i wyrzucił. A Iwonka sobie wzięła i sobie naprawi i będzie miała świeczniczek na święta. Troszkę podmaluję, troszkę zimnej porcelany, jakąś kuleczkę zrobię u góry i jest. Ta małpka, typowy plastik do recyklingu. Widzę ją znowu jako lampę. Jakoś też tam coś wykombinuję. Tu taka podstawka. Też stwierdziłam, że jakaś podstawa do czegoś mi się to yy, przyda. Coś wymyślę. Może też na lampkę albo na jakiś fajny, fajną ramkę mogę z tego zrobić i jakieś zdjęcie tu wkleić też. Dwa kubeczki serduszkowe dla zakochanych. Takie słodziaczki. I taka piękna patera. Secesyjny taki piękny motyw. Ktoś wyrzucił. Nie wiem, co to jest za szkło. Chyba takie bardziej lata dziewięćdziesiąte, może osiemdziesiąte bym powiedziała. Ale patrzcie, jaka ładna. <clears throat> Na ciasto idealna. Piękna. I jeszcze jakby tego było mało, to idąc wczoraj na chodniczku znalazłam sobie pierścioneczek. Nawet nie wiem, czy to jest pierścionek. Być może jest to jakaś część. Yy, a mam brudne palce, bo to jednak, bo te ramy były z błota, nie domyłam się jeszcze, <laughs> przepraszam. Ale chciałam Wam pokazać ten pierścioneczek. Nie wiem, może to jest złoto. Wygląda jak część od kolczyka, ale pasuje na mój paluszek. I sobie go wzięłam. Mam tu teraz dwa, jeden taki srebrny i drugi taki. Wstyd te ręce pokazywać, ale to po prostu z tego błota, bo to wszystko leżało, moi drodzy, w błocie, a ja na szybko kręcę, bo jestem podekscytowana tymi ramami. A Andrzejek znowu mnie przeklnie, że jest coś do roboty, że znowu zagracam mieszkanie. No ale ja się cieszę, cieszę się bardzo. No, to chyba tyle. Coś jeszcze znalazłam? Nie. Dobra. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.